Wikingowie kojarzą nam się w głównej mierze jako bezwzględni wojownicy. Natomiast w erze wikingów pomiędzy VIII a XI wiekiem znani byli jako najlepsi handlarze na Bałtyku i Morzu Północnym. Na statkach pojawiły się żagle, a srebro wyparło barter. Bransoletki i naszyjniki wymieniano dosłownie na wszystko. Towary, rybi tłuszcz, a nawet niewolników i rekrutów. Handel dalekomorski był możliwy dzięki ich łodziom, a łodzie handlowe wikingów to knary. A że jedna łódź wikingów to zdecydowanie za mało, są ze mną dwa pudełka, czyli dwa knary. Jedno polskiego wydawcy Red Square Games, a drugie oryginalnego, czyli Bombyx. Siemanko, z tej strony Jaro, wy oglądacie kanał Planszowe Newsy. Zostańcie ze mną, a już za chwilę dowiecie się, jak grać w Knarr w Polsce, wydawany przez Red Square Games.
Podoba Ci się to, co robimy? Wesprzyj nas na Patronite i pomóż nam tworzyć więcej, bo z nami wiesz, co jest grane.
Knarr to strategiczna gra karciana, w którą zagracie od 2 do 4 graczy. Przewidywany czas rozgrywki to okolice pół godziny, a sugerowany wiek gracza to 10+. Tym razem materiał będzie bardzo nietypowy, ponieważ wspólnie z żoną zaprezentujemy Wam mini gameplay, gdzie powiemy wszystkie najważniejsze zasady i w połowie tego gameplaya mniej więcej przerwiemy sobie, a potem powiem Wam, co ja myślę o tym tytule. Więc zapraszam do stołu. I to, co widzicie tutaj, jest to przygotowany do rozgrywki dwuosobowej Knarr. W naszym kadrze mamy planszę główną, na której mamy tor punktacyjny, tor chwały. Poniżej planszy mamy 5 stref z 5 wikingami, które potencjalnie będziemy ich rekrutować do naszej załogi, stos dobierania oraz 35 kart krain. Zielone karty to krainy handlu, natomiast niebieskie karty to krainy wpływu. W obszarze gracza mamy widoczną naszą łódź, czyli naszego knara. A na knarze widać nasze zasoby startowe, czyli dwóch różnych wikingów, to są te ikonki tutaj, i oni stanowią część naszej załogi, jednego rekruta, którego mamy w tym miejscu oraz jedną bransoletkę widoczną w tym miejscu. Ponadto każdy z graczy ma dokładnie 3 karty na ręce i zawsze będziemy mieli 3 karty na ręce. No to co? Rozpoczynamy grę. I w swojej turze gracz ma do wyboru jedną z dwóch możliwych akcji. Pierwszą możliwą to rekrutacja wikinga. Wygląda to w ten sposób, że wystawiamy kartę wikinga przed sobą. Jeżeli mamy drugą kartę w tym samym kolorze, przykrywamy naszego wikinga i pobieramy dokładnie wszystkie bonusy widoczne na tej karcie. Drugą możliwą opcją jest eksploracja krain. Jak zobaczycie sobie w tym miejscu mamy koszt odwiedzenia danej krainy. W tym wypadku byłyby to czerwoni wikingowie, ale o tym będziemy szczegółowo mówić podczas robienia tej akcji. A tutaj mamy bonus natychmiastowy po odwiedzeniu danej krainy. Ja zacznę sobie od wyłożenia tego wikinga, co natychmiast według symboliki daje mi jednego rekruta oraz jeden punkt zwycięstwa.
I wygrywam, możemy kończyć grę. Co jest ważne, wyłożyłem czerwoną kartę i jak zobaczycie sobie symbole pod planszą w tym miejscu mamy albo kolor czerwony, albo jeżeli ktoś ma problemy z rozpoznawaniem kolorów, na każdej karcie mamy symbole. On jest widoczny w tym miejscu i w tym miejscu. W tym momencie wiadomo, że mogę wziąć sobie tę kartę. Natomiast gdybym chciał jakąkolwiek inną kartę z tego portfolio, mogę wydać jednego rekruta, aby zmienić wybór. Ale ja nie chcę tego robić, mnie się ta karta podoba, więc zabierają ją do siebie. I na tym mogłaby skończyć się moja tura, a mógłbym zrobić jeszcze jedną opcję. Mógłbym handlować, ale może o tym powiemy nieco więcej, kiedy
Będzie więcej bransoletek.
przyjdzie odpowiednia pora.
Okay, ja zagrywam zieloną kartę i pobieram bonusy jednego rekruta i przesuwam się na torze chwały.
Na torze chwały.
Tyle.
No niekoniecznie.
I właśnie zielona pobieram.
No dobra, no to skoro wziąłem sobie tę niebieską kartę, mam na to określony plan, zagram sobie tę niebieską kartę, przesuwam się na torze chwały i z niebieskiego miejsca pobrałbym tę kartę, natomiast ona mi się nie do końca podoba. Ja wydaję rekruta, żeby zmienić możliwość wybrania karty i wybieram sobie drugą niebieską kartę, która ma na sobie symbol bransoletki.
Ja natomiast wydam dwóch rekrutów i sięgnę po krainę handlu.
Dobra, to teraz pokażmy to bliżej może mojej kamery. Pokażę Wam. Iza w tym momencie wydała dwie czerwone karty. Nie zrobiła tego ze swojego portfolio, natomiast wydała to w postaci rekrutów. Rekrut jest jokerem kolorystycznym i zastępuje dokładnie każdą kartę. Jako bonus,
Pobieram bransoletkę.
a kartę dokładasz do góry swojego masztu.
Tak. I mając dwie bransoletki, mogę je wydać, żeby pobrać bonusy na zaznaczone.
Na swojej knarze. No i przede wszystkim, jak widzieliście, Iza mogła wydać sobie jedną bransoletkę, w tym momencie odpaliłaby ten jeden maszt. Wydając obie bransoletki, odpala dwa maszty. Gdyby cokolwiek miała na trzecim maszcie i miałaby trzecią bransoletkę, może wydać w tym momencie trzy bransoletki po to, aby odpalić wszystko. To dało jej natychmiast dwa punkty zwycięstwa oraz jednego rekruta. Dobra, akcja handlu, którą Iza zrobiła, jest zawsze opcjonalna i możemy ją zrobić na początku rundy, zanim zrobimy jakąkolwiek akcję, albo po wszystkich możliwych akcjach. No to przechodzimy do mnie. Ja zagrywam sobie niebieską kartę, dostaję jeden punkt na torze chwały oraz jedną bransoletkę. Nie chcę handlować, ponieważ ten rekrut dla mnie to jest troszeczkę za mało. I znowu wydaję rekruta, żeby wziąć tym razem czerwoną kartę.
Tyle.
Ja zagrywam fioletową, pobieram bransoletkę, rekruta i wydam. Wydam jednego rekruta i pobiorę tę kartę.
No i okej, uzupełniam rynek. Handlujesz?
Nie.
Szkoda ci srebra.
Bardzo.
No dobra, no to zagrywamy sobie czerwoną kartę. Za czerwoną kartę dostaję po kolei rekruta, jeden punkt zwycięstwa, jedną bransoletkę i dobieram sobie tę żółtą kartę, uzupełniam rynek. Koniec mojej akcji. Nie wydaję bransoletek jeszcze.
Dobrze. Zagrywam tę kartę, żeby móc się przesunąć na torze chwały.
Fioletową. Mhm.
Pobieram bransoletkę i jednego rekruta.
Handlujesz?
Nie handluję. Zagrałam fioletową. Dostaję żółtą. Szkoda mi trochę.
No dobra, ja zrobię to, co chciałem. Wydam w tym momencie dwie niebieskie karty na stos kart odrzuconych, po to, aby zdobyć i zeksplorować tę krainę. Jak widzieliście, w tym miejscu wydałem dwóch niebieskich wikingów. Jako bonus natychmiastowy przesuwam się dwa razy na torze chwały i przekroczyłem strefę punktacyjną. Od teraz, za każdym razem, kiedy będę rozpoczynał rundę, rozpoczynam ją od zdobycia jednego punktu zwycięstwa. Kiedy przekroczę następne strefy punktacyjne, będziemy zwiększać te punkty zwycięstwa. I w tym momencie chciałbym sobie pohandlować, więc wydaję wszystkie trzy bransoletki, które posiadam. Dostaję jeden punkt zwycięstwa, rekruta oraz jeszcze raz przesunięcie na torze chwały.
Ładnie.
No, trzy chwały na raz w ciągu jednej tury to nie jest taka łatwa sprawa. No, piękna karta dla Ciebie wyszła.
Piękna karta. Nie będę się zastanawiała. Na pewno wezmę tę kartę, ale najpierw wydam dwie bransoletki. Dostanę 2 punkty zwycięstwa i jednego rekruta.
Mhm.
I zamierzam wziąć tę kartę, bo przy pomocy rekrutów, bo ma tutaj taką ładną nagrodę.
Przy pomocy rekrutów czy przy pomocy kart? Tak. Tą samą nagrodę masz w tym miejscu. Za odwiedzenie tej krainy handlowej natychmiast dobierasz jedną kartę,
I zagrywam, tak?
zagrywasz przed siebie i w tym momencie nie pobieramy tego bonusu. Po prostu dodajemy kartę do swojego portfolio, do swojego silniczka, jak zwał, tak zwał.
No niestety mogłam zagrać po.
Mogłaś i w tym momencie dostałabyś większy bonus. No dobra, no to ja się nie będę zastanawiał. Ja w takim razie wydam sobie również dwóch rekrutów. Już chciałem czerwoną kartę wydać, ale wydam sobie dwóch rekrutów po to, żeby zdobyć tę kartę. A, przede wszystkim, zanim to zrobiłem, powinienem zdobyć jeden punkt zwycięstwa, ponieważ znacznik chwały.
No i co? Wydaję dwóch rekrutów, dołączam kartę do siebie, natychmiast dostaję jedną bransoletkę i przesunięcie na torze chwały. I jestem w kolejnej strefie punktacyjnej. Na razie nie mam ochoty handlować. Odsłaniamy kartę.
Zagrywam żółtą. Punkt zwycięstwa, przesunięcie.
I też weszłaś w strefę punktacyjną.
Tak, i dobieram z żółtej.
No to co? Ja zaczynam od zdobycia najpierw dwóch punktów zwycięstwa. Następnie wydaję dwie czerwone karty. Możemy wybrać sobie dowolne. Ja wywalam sobie kartę z rekrutem oraz kartę z punktami zwycięstwa, aby zdobyć kolejny maszt. Ale zdobywam za tę kartę bransoletkę oraz w ciemno kartę wikinga. Jest to czerwona karta, którą dołączam sobie w tym miejscu. No i czy ja chcę handlować? Myślę, że poczekam na jeszcze zdobycie chociaż jednej bransoletki i wykładamy kolejną krainę handlu.
No ja zagrywam jeszcze raz fioletową.
Ua, będzie duży bonus.
Poproszę
Po kolei. Najpierw tak. Zaczynamy od początku rundy, czyli dostajesz jeden punkt zwycięstwa. Za zagranie tej karty jeden punkt zwycięstwa.
przesunięcie, jedną bransoletkę i jednego rekruta.
Na torze chwały i rekrut. Handlujesz?
Handluję za mało. Poczekam, bo chciałabym dostać ten bonus.
No okej, dobra.
Niestety przez... Czy ja chcę z fioletu? Nie, myślę, że wydam rekruta i dobiorę tę kartę.
No to zaczynamy od tego, że ja zdobywam dwa punkty zwycięstwa. Zagrywam sobie kartą wikinga do mojej załogi. Dostaję punkt chwały oraz punkt zwycięstwa. I z żółtego miejsca dobieram sobie czerwoną kartę. Go!
A ja chciałabym tę kartę do siebie. Płacę rekrutem i jedną kartą.
Konkretnie tą chciałaś to wyrzucić, tak?
Tak.
Dobra. Jako bonus
Jako bonus dostaję kartę.
w ciemno.
Ciemno, wykładam od razu. Dokładam.
Ponieważ karta jest tego samego koloru, dokładamy ją, zakrywając obrazkiem.
Tak. No niestety nie dostaję bonusu. A <laughs> właśnie.
Fajnie by było.
I co z tego, że mam tyle kart, a nie mam...
Za mocno by było. No, ale byłoby za mocno w tym momencie. Dobra.
Dokładamy.
Troszkę mi się jeden bonus zmarnuje, ale trzeba ci trochę odjechać punktacyjnie. Lecę dwa do przodu za tor chwały. Zagrywam sobie tego wikinga, co daje mi jeden punkt zwycięstwa. Dwie bransoletki. Jak zobaczycie sobie, w naszym maszcie mamy miejsce tylko na 3 bransoletki, więc nie jestem w stanie dobrać dwóch bransoletek. I na koniec swojej tury handluję. Wydaję całe srebro, jakie mam, czyli 3 srebrne bransoletki i dostaję raz, dwa, trzy, cztery, 5 punktów zwycięstwa.
Jednego rekruta oraz jeden punkt na torze chwały. Zagrałem czerwoną kartę, więc dobieram kartę z czerwonej strefy. No i go, twoja kolej, co robisz?
Brakuje bransoletek. Zagram niebieską, tylko po to, żeby...
Zaczynasz przede wszystkim od tego, że tor chwały i jeden punkt zwycięstwa.
Tak.
Zagrałaś niebieską kartę, więc kolejny punkt zwycięstwa.
I pobieram fioletową.
No to ja po kolei zaczynam od 2 punktów zwycięstwa ze względu na tor chwały. Następnie pozbędę się wszystkich swoich kart. Wydam 3 czerwone oraz 2 żółte po to, aby odwiedzić krainę wpływów. Natychmiast dostaję bonus, czyli jedną bransoletkę oraz 7 punktów zwycięstwa. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. 7 punktów zwycięstwa. I wykładamy nową kartę. I twoja kolej.
To ja wydaję dwie żółte.
Może najpierw zacznijmy od początku rundy.
Przesunięcie, jeden punkt.
Tak jest.
Wydaję dwie karty żółte, żeby pobrać tę kartę i jedno przesunięcie.
Żółte.
Uzupełniam kartę.
Uzupełniamy cały rynek. No i co?
Nie handluję, nie handluję, czekam.
Handlujesz? Okej, dobra. Pokazaliśmy Wam praktycznie wszystko. Moglibyśmy dalej kontynuować ten gameplay, ale ruchy byłyby bardzo powtarzalne. Jedyna rzecz, której Wam nie pokazaliśmy. Ta kraina wpływu posiada taki symbol. Oznacza to, że aby ją zdobyć, potrzeba 4 dokładnie takie same karty wikingów lub 2 rekrutów, 2 karty wikingów, 3 rekrutów, jedną kartę wikingów. Gramy do momentu, aż jeden z graczy nie zatoczy pełnego koła i nie dotrze na pole punktacyjne 40 punktów zwycięstwa. W tym momencie każdy z graczy dokończa swoją rundę i koniec. Wygrywa gracz, który zdobył najwięcej punktów zwycięstwa. No to co? Dzięki serdeczne za pokazanie rozgrywki. My sobie dokończymy grę, a Was zaraz po naszej partii zaproszę na podsumowanie tego, co ja sądzę o Knarrze. No i jestem po fantastycznej rozgrywce wspólnie z żoną w Knarr. Jak widzieliście, gameplay został urwany w momencie, w którym bardzo ostro odjechałem punktacyjnie, ale gra była na tyle emocjonująca do końca, że skończyła się różnicą dosłownie 2 punktów i byłem przekonany, że przegram tę partię. Ale nie jesteśmy tu po to, abym mówił Wam, czy wygrałem, czy przegrałem, a bardziej o tym, co ja sądzę o tym tytule. Rozpocznijmy sobie od informacji pudełkowych, czyli skalowanie tego tytułu. Według pudełka gra jest od 2 do 4 graczy. I jak dla mnie skaluje się idealnie. Na 2 graczy mamy określoną liczbę kart wikingów.
W przypadku 3 i 4-osobowych rozgrywek dochodzą nam dodatkowe karty, które mają w lewym, o ile dobrze pamiętam, rogu dolnym trójeczkę i na 4 graczy czwóreczkę. To powoduje, że zawsze wikingów będziemy mieli tyle samo, niezależnie od rozgrywki. Różnica jest tylko taka, że każdy idzie w coś innego. Jeżeli ja na przykład pójdę w punkty chwały, ktoś może pójść tylko w punkty zwycięstwa, a ktoś inny może pójść w tym momencie w wymiany handlowe. Nie ma jednej drogi do zwycięstwa, a skaluje się naprawdę fajnie. Różnica jedynie pomiędzy 2, 3 i 4-osobową rozgrywką polega na zdobywaniu kart. Ja mówię wypraw. One są zawsze w takiej samej ilości, ale jest ich na tyle dużo, że dla nikogo przez całą rozgrywkę nie zabraknie, dlatego skalowanie tej gry moim zdaniem jest na idealnym poziomie. Czas rozgrywki. Pół godziny. Zgadzam się, ale w pełnym składzie. W dwuosobowe rozgrywki udaje mi się skończyć w granicach 15, maks 20 minut i to wtedy, kiedy porządnie zamulamy. Więc jest to bardzo szybka karcianka. Dopiero w pełnym składzie, kiedy faktycznie analizujemy każdy ruch przeciwnika, gra zamyka się w okolicach tych pudełkowych 30 minut. No i wiek gracza 10+. Tak, jak najbardziej. Jest to idealnie dobrana bariera wiekowa, gdzie uważam, że każdy dziesięciolatek powinien poradzić sobie zarówno z mechaniką, która jest bardzo prosta. Albo rekrutujemy wikinga, albo udajemy się na wyprawę i handlujemy lub nie, jeżeli mamy srebro. No i moje podsumowanie. To, co ja sądzę o tym tytule, coś, co mi się podoba i coś, co mi się nieco mniej podoba. Z plusów. Na ogromny plus uważam splendorowatość tej gry. Splendor jest to gra, która jest wielkim hitem światowym. I tutaj gra ma splendorowaty vibe. Tak samo jak w Splendorze będziemy zdobywać karty, które są określonego koloru. Tu co prawda nie mamy kamieni, ale mamy, podobnie jak tam, 5 różnych kolorów, które dają nam bonusy. Ja nie jestem wielkim fanem Splendora. Ja chętnie w niego zagram, ale Knarr naprawia mi odrobinę tę mechanikę. Bo w tym wypadku, jeżeli którykolwiek z graczy zdobędzie odpowiednio dużo wikingów i nie będzie chciał oddać jakiegoś koloru, to może się okazać, że jak zabraknie kart, będzie do tego zmuszony. Więc gra ma bardzo podobny vibe, ale jest zrobiona inaczej. Moim zdaniem usprawnia zdecydowanie mechanikę i jak ktoś jest fanem Splendora, powinien koniecznie zagrać w Knarra. Kolejny plus. Arty. Ja uwielbiam taką kreskę lekko komiksową. Ona wprowadza, może nie klimat, ale wprowadza taki fajne tło. Ja jestem fanem komiksów i naprawdę świetnie mi się obcuje z tym tytułem. Kolejny plus. Wiele dróg do zwycięstwa. Jak na tak małą karciankę.
Faktycznie mamy mnóstwo dróg do zwycięstwa, bo jednego razu testowałem, poszedłem bardzo ostro w tor chwały. Bez problemu poradziłem sobie z pozostałymi przeciwnikami, którzy w ogóle nie poszli w tę chwałę. Natomiast innego razu stwierdziłem, dobra, olewam całkowicie tor chwały, idę w punkty zwycięstwa i handel przy pomocy żagli. Również tę rozgrywkę wygrałem, nawet z graczem, który poszedł centralnie w chwałę. Najważniejsze to wyczucie tutaj momentu, w którym momencie przestać budować swój silniczek z kart, w którym momencie skończyć ze zdobywaniem kart wikingów, rekrutowaniem swoich załogantów, a w którym momencie zacząć handlować. Handel jest tu bardzo ważny i jak mówiłem na początku, że klimat nie jest zbytnio wyczuwalny, tak, tutaj klimatyczne odniesienie właśnie do handlu wikingów. My musimy idealnie wyczuć moment. Jeżeli prześpimy ten moment, możemy całkowicie przegrać grę. Jeżeli zrobimy ten handel w złym momencie, możemy o włos z kimś przegrać. I tak było w naszej rozgrywce. Iza popełniła jeden jedyny błąd. Najpierw handlowała, a potem zdobyła kartę żagla. Kolejny plus, który mam. Coś, co jest zastosowane zarówno w Papierowym Morzu, które mam, zarówno w Pixies, które również posiadam. Coś, co wprowadza wydawnictwo Bombyx w oryginale, czyli swój unikalny schemat kolorów. Ja podkreślam to za każdym razem. Ja jestem częściowym daltonistą, ja rozróżniam tylko barwy na poziomie podstawowym i dla mnie symbolika kolorystyczna jest fantastycznym zabiegiem. Jak jesteśmy przy kolorystyce, przejdźmy sobie do zarzutu, który mam do tej gry. Pierwszy raz, jak odpakowałem to pudełko, to mieliśmy kolory gracza. Biały, czarny, on jest taki trochę drewniany i czerwony. Ten czerwony jest nie do końca wyraźny i potrafi się mi zlewać lekko z czarnym, a ten drewniany z kolei zlewa się z pozostałymi kolorami. Jedynie różnica białego i czarnego jest na tyle wyraźna i to pokazaliśmy Wam na gameplayu. Właśnie dlatego, że dla mnie jest kolorystyka samych graczy. Gdyby wprowadzić inne kolory, gra byłaby zdecydowanie bardziej czytelna. Jest jeszcze jeden, ale malutki zarzut. Gra się za szybko kończy. Te 40 punktów potrafimy zdobyć tak. Po zdobyciu tych punktów, no koniec. Mogą się zdarzyć takie partie, że gracz, który jest bardzo mocno z przodu, wygra szachmat, koniec. Premiuje to odrobinę gracza, który doskonale zna ten tytuł, na tle graczy świeżych, wprowadzających się do tego tytułu. Ja osobiście bardzo gorąco polecam Wam, sprawdźcie, zagrajcie w Knarra, przekonajcie się, czy jest to gra dla Was. Bo mi mało było jednego oryginalnego wydania Bombix. Musiałem mieć jeszcze polskie pudełko od Red Square Games. Ja byłem przekonany, że ta gra wyjdzie w 2024 roku w Polsce. Nikt się po nią nie pofatygował. W 2025 na początku roku byłem zawiedziony, że żaden z wydawców nie ogłosił. Natychmiast kupiłem oryginalne pudełko. Natomiast gdy dowiedziałem się, że Red Square Games będzie wydawało Knarra, no radocha ogromna, naprawdę. Sprawdźcie koniecznie i dajcie mi znać w komentarzach, czy graliście w ten tytuł, czy podoba Wam się taka forma materiału. No i oczywiście nie zapomnijcie o komentarzach, lajkach i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału Planszowe Newsy, zróbcie to w tym momencie i kliknijcie dzwoneczek, żeby dowiedzieć się więcej, co u nas. Tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki serdeczne, trzymajcie się i do następnego. Hej! PS, gra jest na BGA. Ja ją pierwszy raz sprawdziłem na BGA i natychmiast po drugiej partii na BGA od razu chciałem kupić swoje pudełko. No to tyle. Hej!
Jeśli chcesz być na bieżąco z grami planszowymi, zajrzyj na naszego Facebooka, YouTube'a, stronę www.planszowenewsy.pl. Czekają tam na Ciebie recenzje, nowinki i inspiracje. Podoba Ci się to, co robimy? Wesprzyj nas na Patronite i pomóż nam tworzyć więcej, bo z nami wiesz, co jest grane.